Krówka przedstawia KrówkaRuniu i zimowe sporty. W małej dolinie, położonej u stóp gór, zimowa aura zagościła na dobre. Wszystko pokryte było białym puchem, a lodowisko w centrum doliny czekało na pierwszych śmiałków. Wśród mieszkańców doliny była KrówkaRuniu, która z niecierpliwością czekała na zimowe przygody. Pewnego słonecznego poranka Runiu postanowiła, że czas spróbować swoich sił w sportach zimowych. Wzięła ze sobą swoich najlepszych przyjaciół: wiewiórkę, Jeża Jerzego i pajączka Maćka. Wiewiórka była znana z tego, że miała niespożytą energię i zawsze była gotowa na nowe wyzwania. Jerzy, choć nieco nieśmiały, zawsze wspierał swoich przyjaciół. A Maciek, mały pajączek, potrafił zorganizować wszystko w najdrobniejszych szczegółach. Co powiecie na łyżwy? Zapytała Runiu, wskazując na lodowisko. Świetny pomysł! Zawołała wiewiórka, skacząc z radości. Pamiętajmy jednak o zasadach bezpieczeństwa na lodzie, przypomniał Jerzy, który zawsze dbał o to, żeby jego przyjaciele byli ostrożni. Masz rację, Jerzyku, powiedziała Runiu. Powinniśmy założyć ochraniacze na kolana i łokcie, a także kaski. Zaraz po tym, jak wszyscy się przebrali, ruszyli na lodowisko. Runiu wkrótce zauważyła, że jazda na łyżwach to prawdziwa sztuka. Wiewiórka kręciła piruety, a Jerzy starał się utrzymać równowagę, co chwilę przewracając się. Maciek z jego <laughs> małymi nóżkami z trudem podążał za przyjaciółmi, ale nie poddawał się. Po kilku godzinach jazdy na łyżwach postanowili spróbować swoich sił w narciarstwie. Udali się w góry, tam wypożyczyli sprzęt narciarski. Narty, kijki i oczywiście nie zapomnieli o kaskach. Pamiętajcie, aby nie zjeżdżać zbyt szybko i zawsze trzymać się oznakowanych tras, przypomniał Jerzy, który po raz kolejny wcielił się w rolę doradcy. Wiewiórka zjeżdżała z góry z wiatrem w futerku, a Runiu próbowała śmiesznych trików. Jerzy poruszał się ostrożnie, ale z każdym zjazdem stawał się coraz bardziej pewny siebie. Maciek, choć nie mógł jeździć na nartach, bacznie obserwował przyjaciół z bezpiecznej odległości. Po dniu pełnym sportowych emocji wrócili do doliny, zmęczeni, ale szczęśliwi. Zdecydowali się zakończyć ten dzień przy kominku, pijąc gorącą czekoladę i opowiadając sobie o swoich przygodach.
To był najlepiej spędzony dzień tej zimy, powiedziała Runiu, a wszyscy przytaknęli. Pamiętajcie, że sport to nie tylko rywalizacja, ale przede wszystkim dobra zabawa i bezpieczeństwo, dodał Jerzy z uśmiechem, patrząc na swoich przyjaciół. Zima trwała, a Krówka Runiu wraz z przyjaciółmi, gotowi na kolejne przygody, planowali już następne dni pełne sportowych wyzwań. W końcu nie ma nic lepszego niż spędzenie czasu z przyjaciółmi na świeżym powietrzu, zwłaszcza zimą. Podobało się? Udostępnij i subskrybuj kanał Krówki. Do zobaczenia!